Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Marka. Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski. Ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich, gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. To doświadczenie apostołów jest takim przygotowaniem do tego, co będzie wtedy, kiedy Duch Święty zstąpi na całe zgromadzenie tam w wieczerniku. Duch Święty jeszcze nie zstąpił, bo Jezus jeszcze nie został uwielbiony. Jezus ich posyła, uczy ich tego zaufania. No, pójść bez torby, bez pieniędzy, bez chleba nie jest wcale łatwe. Nawet jeśli obok idzie drugi brat. Wiem coś na ten temat. Mam nadzieję, że wy też wiecie, że daliście się posłać, że mieliście takie doświadczenie. Kiedyś to doświadczenie było udziałem każdego ucznia. Każdy uczeń miał takie doświadczenie zaufania opatrzności Bożej. Opatrzność Boża mnie prowadzi. Ja się nie muszę o nic troszczyć. Najważniejsze, żebym dał się przywołać i iść i przywoływać innych do nawrócenia. Głosić im Jezusa. A jak nie będą chcieli słuchać, no to będę miał odwagę, żeby powiedzieć im o piekle. Bo ten znak, o którym Jezus mówi, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich, jest mówieniem o piekle. Ale to nam często nie pasuje w naszym myśleniu. Nie strasz nikogo piekłem, no bo to zamyka ludzi. To co, mamy im Dać jakiś znak? Znak z nieba? Żeby się nawrócili? Dlaczego Jezus nie mówi? No to wtedy dajcie znak z nieba, żeby uwierzyli. A jak nie uwierzą jednemu znakowi, to daj drugi znak. Zrób coś nadprzyrodzonego w imię Boże. No na przykład rzuć tą laskę, niech ta laska się zamieni w węża, potem złap za ogon, no i tego węża i ten wąż zamieni się w laskę, tak jak to było udziałem Mojżesza. Nie, Jezus nie mówi im nic takiego. Albo to nałóż rękę na chorego i wtedy niech uzdrowienie się dokona, wtedy może uwierzą. Uzdrowienia są konsekwencją wiary, a nie powodem do wiary. Powodem do wiary jest głoszone Słowo Boże. Jest wzywanie do nawrócenia. Jest głoszenie Jezusa. Jezus mnie posłał do ciebie. Przychodzę w Jego imię. Przyjmujesz Go czy nie? Nie. No to już jesteś potępiony. Bo nie przyjąłeś, bo nie uwierzyłeś. No trudno. Może nawet w tym piekle jest lepiej. Dzisiaj tak ludzie mówią. To słowo nie dotyczy tylko tych, którzy są apostołami, księżmi, kapłanami, siostrami zakonnymi. To słowo tego posłania jest i dotyczy wszystkich ochrzczonych w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, wszystkich chrześcijan. To jest dla wszystkich. Każdy z nas musi umieć wyjść z domu, pójść za Jezusem i potem dać się posłać przez Jezusa. A mam takie doświadczenie. Mam nadzieję, że ty też masz takie doświadczenie. Bez takiego doświadczenia cały czas będziemy teoretykami w byciu uczniem Jezusa. Czy wystarczy chodzić tylko na liturgię? Co niedzielę do kościoła? Czy trzeba jeszcze umieć uzasadnić swoją wiarę i dać się posłać do innego miasta, do innych ludzi?
Do ludzi, do których sami z siebie byśmy nie poszli, ale idę tam, bo mnie Jezus posłał. Miałem taką sytuację w Niemczech, teraz sobie przypominam. Poszedłem do ludzi w Hamburgu, siedzieli sobie, pili piwo i miałem natchnienie, żeby do nich podejść i głosić im Jezusa. Usłyszałem język polski, więc zacząłem głosić. No i mnie wyśmiali. Jeden człowiek mówi tak: ja nie uwierzę, ja nie wierzę. Jak mi Bóg coś da, to uwierzę. A mówię, a co musiałby ci Bóg dać, żebyś uwierzył? Jak mi da 50 euro, to uwierzę. I przyszła mi taka myśl, daj mu 50 euro. Akurat miałem problem z pieniędzmi. Mówię, dobrze, panie, dam te 50 euro, bo nie pokładam nadziei w pieniądzu. Nie chcę pokładać nadziei w pieniądzu. Chociaż to jest trudne. Oddać 50 euro. Szczególnie wtedy, kiedy się tych pieniędzy nie ma. Ale przypomniałem sobie też taką sytuację, że jak przyjeżdżałem do Niemczech, to dostałem 50 euro od pewnej osoby, której głosiłem Ewangelię. I ta osoba wyciągnęła mi te 50 euro i mówi, masz. Ja mówię, co ty mi dajesz? Czemu mi to dajesz? No bo ty potrzebujesz. Bóg mi powiedział, że mam ci te pieniądze dać. No to ja przyjąłem te pieniądze i teraz mam naprzeciwko tego człowieka, który nie wierzy w Boga i mówi, jak mi da 50 euro, to uwierzę. Wyciągam 50 euro, masz. On się popłakał, poryczał się, przyjął Jezusa i mówi, nigdy nikt nie dał mi nic za darmo. No właśnie. Czy dał ci ktoś kiedyś coś za darmo? Czy Jezus nie dał nam siebie za darmo? Przecież my nie zasługujemy na to, że On do nas przychodzi. A On do nas przychodzi. Czyni z nas swoich uczniów i mówi, idź i czyń innych uczniami. Ale musisz zrobić to dokładnie tak, jak ja zrobiłem. No bo Jezus też tak zrobił. Wyszedł z Betlehem. W Betlehem się narodził. W Betlejem się narodził. Musiał stamtąd uciekać. No oczywiście nie na własnych nogach, tylko Maryja i Józef go wzięli. Do Egiptu uciekli. Z Egiptu został zawołany z powrotem. Józef miał sen.
Poszedł za tym snem, anioł mu powiedział: wróć do Judei, do Galilei. Poszedł do Nazaretu. W Nazarecie Słowo Boże przebywało w ukryciu do około 30 lat. Kiedy Jezus skończył około 30 lat, kiedy miał około 30 lat, potem objawił się całemu żydowskiemu światu, tam nad Jordanem, przyjmując chrzest od Jana Chrzciciela. Duch Święty stąpił na niego, odezwał się głos z nieba: to jest mój Syn umiłowany, Ty jesteś mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Potem Syn umiłowany poszedł na 40 dni na pustynię. Duch Święty go tam wysłał, kuszony przez szatana. Potem wrócił, założył wspólnotę uczniów, wszedł do domu nie swojego, tylko Piotra, zamieszkał tam. No i oddał swoje życie, zmartwychwstał. Duch Święty stąpił na apostołów w Jerozolimie i posłał ich na cały świat, aż słowo dotarło do Rzymu. I kiedy słowo dotrze do Rzymu, i kiedy święty Paweł zamieszka tam w Rzymie, w wynajętym przez siebie mieszkaniu przez 2 lata, tam będzie mieszkał, no to dzieje apostolskie się skończą. I człowiek zada być może pytanie, dlaczego się właśnie w tym momencie kończą dzieje apostolskie? No bo słowo dotarło do Rzymu. Ewangelia dotarła do Rzymu. A Rzym jest centrum świata. I w Rzymie powstała wspólnota. No i trwa to do dzisiaj. W Rzymie, w Watykanie jest Kościół, centrum, z którego ma wychodzić Ewangelia. Jak to dzisiaj jest, to każdy widzi. Zostawmy ten temat. Najważniejsze, żebyśmy my mogli wyjść z Ewangelią z naszych domów i pójść do innego domu, do innych ludzi, którzy źle myślą o Kościele, mają złe myślenie o Bogu, którzy boją się Boga, boją się Mu zaufać. Oni muszą nas widzieć. Oni Jezusa nie są w stanie zobaczyć, więc nas niech widzą. Jeśli nas będą odrzucać, to będą odrzucać Jezusa. Jeśli nas będą przyjmować, to będą przyjmować Jezusa. Ale my nie możemy się bać o to, w co się ubierzemy, co będziemy jeść, za co zapłacimy rachunki. Ty się o to nie martw, ty to zostaw.
I skup się na Słowie Bożym. Jak się skupisz na Słowie Bożym, czyli na Jezusie, to Jezus przywoła cię do siebie i pośle cię nawet samego. Tak jak Filipa posłał samego, bo akurat było prześladowanie. My jesteśmy w czasie prześladowania Kościoła. Kościół się rozprasza. Uczniowie się rozpraszają. Czy masz takie doświadczenie jak uczniowie? Że uczniowie dali się posłać bez niczego i głosili Jezusa i wzywali do nawracania się, tak jak to Jezus czynił na początku swojej misji? No każdy z nas musi przez to przejść. Nie możemy czekać, aż będziemy nawróceni, aż będziemy doskonali, aż będziemy święci, że po prostu za życia nas kanonizują. Nie możemy na to czekać. Nie traćmy czasu na głupoty, tylko czytajmy Biblię. Poznawajmy Jezusa, bo czytając Biblię poznajesz Jezusa. Jezus jest na wyciągnięcie ręki. Jak Go poznasz, to Jezus cię pośle do innych. No i wtedy zobaczysz, jaka wielka jest radość zdawania innym tego skarbu, który masz, a nie czekania, aż ktoś da ci coś. Za dużo możemy czekać. Za mało w nas jest tego wychodzenia. Jak wyjdziesz, to Jezus się zaopiekuje tobą. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania się. Dajmy się powołać i dajmy się przyciągnąć i dajmy się wysłać. Bo jak się nie damy wysłać, to robotników jest mało. Czy nie będziemy wtedy winni krwi tych ludzi, którzy mogli się nawrócić dzięki naszemu nawoływaniu, a się nie nawrócili? Czy Jezus nie obciąży nas krwią tych ludzi? Powie, przecież mogłeś pójść. Ile razy cię wzywałem, idź. Zaczep tego człowieka, idź do czyjegoś domu. Idź i ogłoś im mnie. A ty milczałeś, się nie odzywałeś, bałeś się i liczyłeś na samego siebie albo na pieniążki.
Patrzyłeś, że nie masz nic w lodówce. Patrzyłeś na swój nos, patrzyłeś na swoją chorobę, na swoje braki i zamiast adorować Jezusa, to adorowałeś siebie samego. Zamiast czytać Biblię, to czytałeś i wszystkie informacje, które świat ci daje. I to sparaliżowało cię i zatrzymało cię w domu i nie wyszedłeś do innych. Nie znam cię. Nie zrobiłeś, nie zrobiłaś tego, o co cię poprosiłem. Czy z tego mamy się nawracać? Czy to jest naszym grzechem, że nie dajemy się posłać Jezusowi do innych? Czy to jest misją Kościoła? Czy to jest najważniejsza misja Kościoła? Pewnie, że tak. Większa niż dawanie ludziom jedzenia. Bo Kościół to nie jest instytucja charytatywna. Kościół to jest ciało mistyczne Jezusa. Przede wszystkim po to istnieje, żeby to ciało głosiło Słowo Boże i wzywało do nawrócenia. Żeby inni mogli wzrastać w tym ciele. Żeby inni mogli poznać Jezusa takim, jakim jest. Bo wielu ludzi mówi o Jezusie. I wiele jest z tego nieprawdy. Mam nadzieję, że to komuś pomogło i jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.